Range Extender R E dwieście skutecznie eliminuje martwe strefy oraz zapewnia stabilne i płynne połączenia Wi-Fi w miejscach, gdzie do tej pory nie było ono dostępne. Urządzenie pracuje w standardzie Wi-Fi pięć i oferuje użytkownikom do siedmiuset trzydziestu trzech megabitów na sekundę w dwóch pasmach, do czterystu trzydziestu trzech megabitów na sekundę w paśmie pięć gigaherców oraz do trzystu mega na sekundę w paśmie dwa przecinek cztery gigaherca. Urządzenie jest wstecznie kompatybilne z poprzednimi standardami Wi-Fi, co gwarantuje poprawne działanie ze wszystkimi routerami lub punktami dostępowymi. R E dwieście obsługuje tryb High Speed, który wykorzystuje obydwa pasma w celu zwiększenia przepustowości połączenia. Dane wysyłane są jednym pasmem, a odbierane drugim. Dzięki temu bez przeszkód można grać online bez opóźnień, streamować wideo w rozdzielczości cztery K czy wykonywać jednocześnie wiele bardzo obciążających sieć zadań. Dodatkowym atutem wzmacniacza jest obsługa technologii One Mesh, która dzięki płynnemu roamingowi zapewnia nieprzerwaną transmisję danych podczas przemieszczania się po domu. Telefon lub laptop użytkownika automatycznie przełączy się do routera lub wzmacniacza o najsilniejszej w danym momencie sile sygnału. Proces ten jest niezauważalny dla użytkownika, dzięki czemu gwarantuje maksimum wygody. Model R E dwieście wyróżnia się kompaktowymi gabarytami, a jego instalacja i konfiguracja nie stanowi najmniejszego problemu. Port Ethernet pozwoli na podłączenie do wzmacniacza urządzeń nieposiadających modułu Wi-Fi. Zarządzanie urządzeniem umożliwia aplikacja T P-Link Tether, dzięki której użytkownik może przeprowadzić pierwszą konfigurację, monitorować stan wzmacniacza sygnału, kontrolować jego funkcje oraz zmieniać jego ustawienia.